Cześć. Dzisiaj będzie o przeprostach kolan, łokci. Jak z nim pracować na jodze. W jodze dążymy do równowagi na różnych poziomach. Równowagi na przykład między elastycznością i siłą, między intensywną praktyką i rozluźnianiem się i jeszcze w wielu innych aspektach. Natomiast często przychodzą osoby na jogę, które mają osłabione łokcie i kolana, albo tylko łokcie, czy też kolana. I dla takich osób nie jest polecane zwiększanie rozciągania. Większość osób ma pewne sztywności w tyłach nóg na przykład. Czyli łydki pod kolanami, tyły ud są skrócone i wykonywanie pozycji, gdzie się pochylamy do nóg, na przykład uttanasany, czy w wsiedzło do dołu, powoduje, że tyły nóg nas ciągną i czujemy rozciąganie, czujemy pewien ból. Natomiast u osób, które mają łatwość, mają nadmiernie rozciągnięte tyły nóg, może być tak, że kolano będzie się już przeginać, iść do tyłu za bardzo, co jest niedobre, bo osłabia nam kolano. Więc kolano jest, czy łokieć jest stawem zawiasowym, zgina się w jednej płaszczyźnie, kolano, tak, tej tylko. Mały jest ruch na boki, bardzo mały, tak? Więc prostując nogi, prostując nogi, możemy dojść do takiego punktu, że kostka, kolano i biodra nie będą w jednej linii, tylko kolano będzie przesunięte do tyłu. I to wtedy powoduje zacisk z przodu kolana i osłabia kolano. Więc takie osoby muszą pamiętać o ogólnej regule, żeby nie przeginać kolana, czyli muszą lekko zginać nogi pod obciążeniem najlepiej, czyli trzymając ciężar ciała na przykład i trzymając zaciśnięte uda. Czyli prostując nogi mówimy: podnieście rzepki, zacznijcie przednie uda i wtedy kolana są wzmacniane. Natomiast osób z przeprostami kolan trzeba leciutko zginać nogi, trzymając rzepki i uda zaciśnięte. Tak samo w łokciach. Jeśli łokcie są sztywne, to ręka nie chce się wyprostować w tej płaszczyźnie, tak? Natomiast u osób normalnych jest łokieć, przedramię, ramię w linii, a z przeprostami można łokieć przegiąć w tą stronę, tak? I wtedy też trzeba leciutko zginać nogi, tak żeby była ta płaszczyzna, nadgarstek, łokieć, bark. I to się robi w różnych pozycjach.
Na przykład wsie z głową do dołu, wspomnianym przeze mnie, też trzeba patrzeć, czy ramię przed ramię z linii i ewentualnie zginać lekko łokcie. Dodatkowo, oprócz tej ogólnej reguły zginania lekko kolan łokci, trzeba też nogi od czasu do czasu zginać całkowicie, czyli pozycje, w których nogi są całkowicie zgięte. A najważniejsze, robić pozycje, w których noga jest zgięta, na przykład pozycję krzesła, utkatasny, noga jest zgięta i powstaje kąt na przykład prosty albo ostry. I wtedy znowu jest ciężar ciała i nogi, uda są wzmacniane. To tyle. Na dzisiaj ćwiczcie regularnie z pewnym dobrym nastawieniem i wtedy będziecie korzystać z dobrodziejstw jogi. Cześć!